Niech pomyślę. Wykracz metalu nie. Okej, już widzę, o co chodzi. Jeszcze tak się składa z Larrym, nie dokończyłem rozmowy co do tej butli z powietrzem, więc już to natychmiast załatwiam. Więc ta butla i samuraj polecieli, co? A co się stało dalej? No cóż, to tylko to się stało wszystko 20 grudnia, czy coś koło tego? 20 grudnia? To było tydzień temu. No, teraz jak tylko właśnie pamiętam, to ta butla poleciała prosto na jezioro. Więc co każdą noc wypływałem za pomocą łodzi i szukałem tego samuraja. A to naprawdę Kianse mi go dała i to wszystko. I kiedy go znalazłeś? No, w nocy przedostatnią. On to poleciał. To mi zabrało całe 4 dni, żebym go znalazł. Bo to jezioro jest takie duże, jejku, teraz się ja nie spodziewałem. O, i zaraz Phoenix no właśnie coś sobie przypomniał, że ta noc przedostatnią to jest noc morderstwa Hammonda. Przepraszam, że nie powiedziałem, Nick. Właściwie to byłem tutaj na miejscu zbrodni w nocy morderstwa. Ale widzisz jednak, poszedłem do domu przed północą. Więc nie wiesz, co się stało potem. Nie? No, szkoda. Nie jest tak do końca szkoda. Przynajmniej rozwiązaliśmy jedną tajemnicę. Tajemnicę? Może powinniśmy jej powiedzieć. No i teraz nareszcie możemy iść do Lotty, bo tak jak mówię, po prostu ten dialog z Larrym był niedokończony i dlatego nie mogłem Lotty przekonać ciebie co do tego, że jednak ta butla była... No, że ona była Gordym. I no teraz jeszcze raz spróbuję właśnie o tym pomówić. No więc, panie prawniku, mam informacje, które potrzebujesz. A wy macie dla mnie coś co do Gordiego? I trzy warianty. Pierwszy, że jeszcze nic, drugi, że go znaleźliśmy i trzeci, Gordy nie istnieje. No ja po prostu jak mówię, moja teoria jest taka, że tym Gordym była ta butla, która wydała z siebie niby ten hałas, kiedy zawór się w niej otworzył i ona poleciała z samurajem na jezioro, więc trzecia opcja, Lotta. Nie ma czegoś takiego jak Gordy. Co? Jak może być taki pewien, co? Naprawdę, Nick? Masz jakieś dowody na to, że Gordy nie istnieje, co? Dowód, że Gordy nie istnieje, jest tutaj. Oczywiście, że mam dowód. Żaden prawnik warty swojej odznaki nie dokonałby jakichś stwierdzeń bez dowodu, który by to poparł. I oto jest dowód, który poprze, że no, moją teorię, że Gordy nie istnieje. No i teraz możemy pokazać tą butlę. Take that!
No to jest butla Larry'ego. Co czy zrobicie z tą butlą z powietrzem? To jest Gordy. Przepraszam? Co ty masz na myśli, Nick? Niedaleko jest budka. Budka z hot dogami. I koło niej znajduje się ogromny, nadmuchiwany samuraj. Jakiś tydzień temu idiota, który jednak jest moim przyjacielem, próbował ją napełnić powietrzem. <laughs> Idiota, który jest moim przyjacielem, dobra. No, on użył tej butli, użył tej butli, żeby napełnić samuraja i potem zawór się otworzył. I z tego powodu butla poleciała prosto na jezioro. I widocznie wydała ona z siebie naprawdę głośny hałas, taki wybuch, kiedy poleciała. Wybuch? Butla z ciągle nienapompowanym samurajem, wszystko to poleciało prosto na jezioro. W tym samym czasie pewna para robiła sobie zdjęcie przy jeziorze. To zdjęcie. Chwila. Więc mówisz, że Gordy to naprawdę stalowy samuraj? O. No, biedna Lotta. No, patrzcie na jej wyraz twarzy. Teraz, no naprawdę się załamała z tą teorią jednak. No, ale taka prawda po prostu. No to jest jedyny sposób, jak mogliśmy udowodnić, czy Gordy istnieje, czy nie. No to jest rzeczywiście sposób na zrujnowanie marzeń takiej wieśniary jak ja. Przepraszam, Lotta, przykro mi. Nie, w porządku, wygraliście. Dam wam wasze informacje, jak tylko chcieliście. Jak obiecałem. No właśnie, mama nie popiera, biedna Lotta. A więc, no, chcemy tych informacji mimo wszystko. Może zapomni Lotta o tym jednak Gordy, czy co. Więc powiedz nam o tych informacjach, które masz, co? No cóż, przysięga to przysięga. No, więc posłuchałem policjantów i mówili oni o czymś, o jakimś świadku jutro, który się pojawi. Powiedzieli, że on jest właścicielem wypożyczalni łodzi tutaj wzdłuż tej ścieżki. Wypożyczalnia łodzi? Tak, my już tutaj byliśmy, to miejsce już znamy. Jednak jeszcze nie miało ono dla nas szczególnego znaczenia. Ktoś tam jest? Znaczy, to przecież wygląda na miejsce opuszczone. Chyba tylko pewien staruch, który żyje sam. Powinniście to sami sprawdzić. Dziękuję, Lotta. Zrobimy to. No, a więc sprawdźmy to, Nick. A, poczekajcie jeszcze. Coś jeszcze? Tak, ta noc morderstwa. Wiecie, mój aparat zrobił z dwa zdjęcia, wiecie?
A chwileczkę, masz inne zdjęcie? No, tak, ale nie ma na nim nic tak do końca, tylko jezioro. Tak pomyślałem, że to nie będzie do końca taki przydatny dowód, więc miałem je zatrzymałem dla siebie. A no może ono nie przyniesie żadnej pomocy, ale proszę, weźcie je. Okej, niby żadna pomoc, ale jednak to zdjęcie też nam dodaje, no wszystko dodaje do zapisu sądowego. No, to już żegnam was. No, zajmujcie się sobą. Czasem się zapakowała wszystko, zapakowała manatki i poszła stąd. Biedna Lotta. To wszystko wina Larry'ego. Przypuszczam, że legenda ciągle żyje. Legenda? Tak, legenda Larry'ego. Tak i wszyscy, którzy go znają od jakiegokolwiek okresu czasu. Wszyscy wiedzą, że jeżeli coś się wyczuwa, to zazwyczaj chodzi o bassa. Tak, <laughs> o ten cytat padł w epizodzie pierwszym, czy tam drugim? Nie, chyba pierwszym to było. No bo tam był tylko, ale w drugim go nie było. Okej, widzicie, teraz nam Lotta dała informację o tym, że świadkiem, o którym była wzmianka, o którym mówił Gumshoe, tym świadkiem jest gość z wypożyczalni łodzi, więc teraz tam się udajemy. Ciebie Lotta teraz zignoruję. Więc, jak mówię, łódź, znaczy wypożyczalnia łodzi. Hej, Nick! To jest ta wypożyczalnia łodzi, o której mówiła Lotta. Masz rację. Chyba tutaj nikogo nie ma wokół. No, a więc sprawdźmy może wewnątrz, co? Tak, więc może tam wejdziemy. Przynajmniej spróbujemy, jeśli drzwi nie będą zamknięte. Ma wypożyczalnia. Chyba nikogo nie ma wokół. Czyli chyba nie mogę tam wejść. Tak się zastanawiam czemu. Czyżby świat... No po prostu widzicie, światek się chyba zamknął. Więc jak ja mam tam wejść? A może po prostu trzeba było wziąć move? No jasne, za pomocą move. Tak, Caretaker's Shack. No, jesteśmy wewnątrz. Kurczę, po prostu trzeba na to zaznaczyć i to potem niby się sami wejdziemy czy coś, jakoś tak, nie wiem, pomyślałem. Ale nie, po prostu poprzez move. Najprostszy sposób na poruszanie się tutaj w całej grze. No, mamy tą chatkę, mamy papugę jakąś, jakiś obraz, jakieś takie rysunki ryb na ścianie wywieszone. O, to jest chyba ten dziadek, ten świadek, o którym mówili. Meg, czy to ty? I! Hej, czy to z tobą jest Cave? A gdzie wyście we dwie były? Ja się tak o was martwiłem!
Nick, ty sobie z tym radź. Myślę, że to zostawię tobie, Maya. Meg! Ty tak? No, w końcu już podjęłaś decyzję, czyż nie? Moją decyzję? No, twoją decyzję co do kierowania moim sklepem z makaronem, kiedy odejdę z tego świata. Makaronem? Ha, jak dobrze to słyszeć, jak dobrze to słyszeć! Dzięki wam, wasz staruszek jest taki dumny. Kiedy wy, dzieciaki, opuściliście ten dom, to nie wiedziałem, co myśleć. Jak miałem utrzymać to miejsce i taki staruch jak ja? Polly, dzieciaki wróciły do domu. Cześć, cześć! Ra! Nick, co to było? Papuga, tamto na stojaku. Cave! To tak? Zostawiam Wet Noodle w twoich rękach, synku! Więc Kate to jest jak ona, a nie ona? A, możliwe. Nick, co to jest Wet Noodle? Mokry noodle niby, ale wolę tego nie tłumaczyć. Wet Noodle po prostu brzmi lepiej, jak dla mnie. Powiedziałbym, że to jest nazwa tego sklepu z makaronem. Aż to jest ulga, czyż nie, Polly? Cześć, cześć! Ra! O, jak? I zasnął na stojąco. Świetnie. On zasnął. Nie, chyba właśnie mu ulżyło. Okej, a więc ten gość myśli, że jesteśmy jakimiś Meg i Cave i to wszystko. Teraz zasnął. Więc jak od niego mam wyciągnąć informacje co do tego morderstwa? No cóż. Może jednak spróbujemy z nim pogadać, może co do na przykład tej restauracji, tego sklepu tam z makaronem. I bąbelek pękł go obudził. Sklep z makaronem? O jak! Aż pomyśleć, że Wet Noodle będzie żyło, kiedy ja odejdę! Wiecie, mój ojciec zaczął ten interes, więc wy będziecie trzecią generacją! Meg! Tak? Jutro zaczniemy z sekretami wrzucania ciasta! Wrzucania ciasta? Ty też, Cave! Tak? Ty też będziesz najlepszym... Nie wiem, operatorem Wrangler? Nie wiem, jak to właśnie tłumaczyć. To jest tam, nie, taki... Poskramaczem! O, poskramacz może będzie dobrym słowem. Ty też będziesz najlepszym poskramaczem tego makaronu, który kiedykolwiek Zachód widział!
Przypadkiem właśnie makaron nie jest z Włoch? Co mówisz o zachodzie? Meg! Tak? Czy ty nie wiesz, że najlepszy makaron zawsze był zrobiony na zachód od Rockies? Ty nie wiesz? Tak, oczywiście, wszyscy o tym wiedzą. Nick? Ha? Ile musimy tu utrzymać w takim rodzinnym klimacie, co? O, ten staruch musi coś wiedzieć o morderstwie. Nie wyjdziemy stąd, dopóki się nie dowiemy, o co tutaj w ogóle biega. I znowu zasnął. Tak, Nick będzie najlepszym poskramiaczem makaronu na świecie, na jakiego zachód w ogóle widział. Naprawdę, ten gość chyba ma coś z mózgiem. Nie wiem, ma jakieś, nie wiem, zaniki pamięci czy co? No cóż.